To zanim oni będą truć.
światła
Będziesz słuchać Jumpka, Robert? Będziesz Jumpka słuchać?
Co?
Będziesz Jumpka słuchać?
Chłopie, to ciężko jeździć.
No i czas nam zleci.
No.
Ja sobie podleń tak.
Byle nam nie odleciał.
Ile oni
Za bardzo. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Aspirant Przybielski, aspirant Kowal, interwencja w Polesie Panie, panowie, takie zapytanie. Co wy tutaj panowie robicie?
Stoimy.
Gadamy, rozmawiamy, podziwiamy.
Okej, dobrze, podziwiacie, tak?
Czasami coś sfilmujemy, nakręcimy, sfotografujemy.
No dobrze, ale że tak powiem, co tam nagrywacie, co tam tego, bo to wie pan, samoloty lądujecie, tak?
Samoloty lądujące.
A pan co się tak z tyłu zaczaił?
Jesteśmy, że tak powiem, uświadomieni, co możemy robić, co nie możemy.
Zgodnie z taktyką podejmowania interwencji stoję we właściwym miejscu.
Interesują nas tylko i wyłącznie
Samoloty, tak?
Posłuchajcie panowie, ja się nazywam aspirant. Nasza interwencja jest nagrywana.
Ja też nagrywam.
Jeśli mnie pan nagrywa, to informuję pana, że nie życzę sobie i nie wyrażam zgody na jakiekolwiek publikowanie mojego wizerunku.
A to, co ja zrobię, proszę pana, z nagraniami, to już jest moja sprawa.
Ja pana poinformowałem. Teraz, drodzy państwo, się wylegitymujemy. W związku z...
A na jakiej podstawie prawnej?
Proszę pana, na podstawie tego, że podejmujemy interwencję, zostaliśmy tu skierowani.
Okej, ale nie ma podstawa prawna do legitymowania musi być, żeby wylegitymować, tak?
Kto skierował?
Proszę pana, artykuł.
Nie robimy nic niezgodnego z prawem, tak?
Dobrze, dobrze, artykuł, proszę pana, 15 ustawy o policji, artykuł 14 ustawy o policji, jak również
Tak. Czyli jakie wykroczenie bądź przestępstwo popełniamy?
podejrzenie, proszę pana, o szpiegostwie, tak, tutaj taki jest artykuł też, kodeks karny, ale proszę pana, ja pana podałem, pan może się tym nie zgodzić albo się zgodzić.
Tak, ale to jest Ale to nie, ale tam jest jeszcze jedno słowo, uzasadnione podejrzenie. Czyli
Według dobrze, dlatego według nas, ja proszę pana, nie, nikt nie ma na czole napisane, proszę pana, że ja nie wiem, z kim mam do czynienia, także poproszę, dlatego, dobrze,
tak, dlatego pana informuję i oświadczam, że nie jestem szpiegiem, nie robię nic niezgodnego z prawem i nie ma podstawy.
dobrze. Dlatego, jeżeli bardzo poproszę państwa o podanie swoich danych albo o dokument tożsamości, ja sobie sprawdzę w systemach naszych policyjnych, czy pan, że tak powiem, jest w naszym zainteresowaniu, czy nie. Jeżeli nie, rozstajemy się.
No ale to jest bardzo mocno naciągane.
To już było sprawdzane tyle razy, że...
Ale no, proszę pana,
My od ponad 2 lat to przerabialiśmy już na wszystkie możliwe sposoby.
ale ja tu, proszę pana, jestem pierwszy raz, także no niestety ja do pana nie znam osobiście, także ja...
Bo nie robimy nic nielegalnego, stoimy sobie w miejscu publicznym.
Ale ja podałem panu podstawy
Co my robimy?
J
prawne.
Ale nie ma, to nie działa.
740.
Nie?
Dobrze, no to wiecie, jaka jest procedura, panowie.
Ale dlatego ja rozumiem, że panowie podjeżdżacie, pytacie, rozmawiamy normalnie, tłumaczymy panu.
Ale ja dalej nie wiem, z kim rozmawiam, rozumiem? Ja się przedstawiłem, moje dane panu podałem, a ja nie wiem, kim pan jest.
Okej, ale jasne, tylko żeby pan...
Ja dlatego dążę, żeby ustalić pana tożsamość, tak?
Okej,
Czy
Ale to już było...
tylko żeby panu podać moją tożsamość do legitymowania, to musi być podstawa prawna.
pan nie jest z jednej... Tak? Tak. Ale ja panu podałem podstawy.
Nie ma, to nie jest słuszna podstawa.
Ja panu podałem te podstawy.
Nie jestem, czy jestem podejrzany?
Czy pan posiada dokument tożsamości?
Czy jestem podejrzany? Za chwilkę o tym.
Czy pan posiada dokument tożsamości?
Ale to nie ma sensu wyciągać, bo panowie dostaniecie telefon zaraz i tyle.
Jeżeli pan posiada, jestem organem uprawnionym do legitymowania.
Tak, ale na podstawie,
Oczekuję, że pan się
Ale
na Artykuł 15, który według 14, czyli podejrzenie o wykroczenie bądź przestępstwo, bądź jestem osobą poszukiwaną, jestem osobą poszukiwaną.
Podejmujemy interwencję, jest wskazane miejsce i legitymujemy osoby napotkane.
Ale proszę pana, ja tego nie wiem. Ja tego nie wiem, nie podał pan danych osobowych, ja tego nie mogę jeszcze sprawdzić, rozumie pan?
No tak, ale rozumiem pan, żeby wylegitymować, to trzeba mieć podstawę prawną.
Ale po raz piąty panu powtarzam to samo, że ja panu podstawy prawne podałem. Czego pan nie rozumie? Naprawdę, ja panu podałem,
No nie ma tu podstawy, ale to są
Czy pan posiada dokument
według
nieuzasadnione.
tożsamości?
pana, ale według pana, później może pan złożyć zawiadomienie do prokuratury o sposób przeprowadzenia czynności i tyle. Ja teraz pana proszę o okazanie tożsamości albo dowód osobisty pana i nie musi pan, albo poda pan dane słownie i tyle. A później może pan składać zażalenie do prokuratury na sposób
No tak, ale
Na sposób i zasadność legitymowania podjęcia interwencji agentów.
przeprowadzenia czynności i tyle, i tyle. Takie są procedury,
tak nie działa
Ale to
proszę pana.
prawo. Trzeba mieć podstawę prawną.
legitymowanie jest bezzasadne w tej chwili.
Nie ma zasad.
Ale według państwa, dlatego później są sposoby, możliwość odwołania od tego wszystkiego. Sposób zażalenia.
Czyli no jakie jest panów uzasadnione podejrzenie, <laughs> że my działamy dla, tak jak pan powiedział, o szpiegostwo, tak? Z artykułu o szpiegostwo, że szpiegujemy.
Proszę pana, no ja już.
Stoimy sobie tutaj grzecznie na poboczu, w miejscu publicznym, nic nie robimy.
Tak. Mhm. Mhm.
Przede wszystkim nie popełniamy żadnego wykroczenia.
Ale proszę pana, ja nie wiem, kim pan jest, rozumie pan? Nie wiem, kim pan jest. Znajduje się w miejscu takim, a nie innym. Są tu różne działania podejmowane.
Wiem, ale no prawo nie działa tak.
Pan posłucha, interwencja będzie prowadzona do skutku. Na chwilę obecną nic złego się nie stało. Prowadzimy ustalenia w związku z interwencją, wysłaniem nas na miejsce.
Kolejna gablota zajeżdża. O, ta przynajmniej światełka włączyła.
Musimy ustalić dane personalne osób, które zastaliśmy.
Tak, ale żeby...
Wszelkie przesłanki prawdy faktyczne są wyczerpane. Czy posiada pan dokument tożsamości? Jeżeli pan posiada, wzywam pana jako osoba uprawniona do okazania tego. Jeśli nie, jest to wykroczenie.
Dzień dobry.
Jeśli nie jest to wykroczenie, jest już podejrzenie popełnienia wykroczenia.
Głośniej, głośniej, proszę pana, żeby się nagrało, bo nie słychać. Tak mówicie jak kaczki.
Jest już podejrzenie. Niech pan mi nie zagłusza.
Proszę mnie nie obrażać, nie życzę sobie.
Niech pan posłucha. Jest już podstawa do tego, jest już podejrzenie popełnienia wykroczenia. Ma pan dokument, prawdopodobnie nie chce pan okazać. Jestem osobą uprawnioną, wykonuję czynności.
Ale nie ma podstawy prawnej do legitymowania mnie, bo nie popełniam wykroczenia bądź przestępstwa.
Niech pan posłucha. Nikt nie odstąpi od interwencji, chociażby tu przyjechała nie wiadomo jak osoba uprawniona.
Nie jestem osobą poszukiwaną.
Czekam na pana dane personalne.
Zadzwoń jeszcze raz, bo to trochę już za daleko.
Nie, już jest zadzwonione, zaraz tam będą dzwonić do dowódcy.
Możecie państwo dzwonić, natomiast ja oczekuję tylko i wyłącznie jednego. Wykonania swoich czynności jak należy, do końca.
Tak, ale ja uważam, że nie ma pan podstawy prawnej.
Ale dobrze, dlatego procedurę panu powiedziałem.
Znaczy nawet nie uważam, jestem pewien tego, bo nie popełniłem wykroczenia bądź przestępstwa.
Dobrze.
Nie jestem
Ale możemy tak
Powinnością
osobą
naprawdę...
policjanta.
poszukiwaną.
Ale ja tego nie wiem, bo nie poda pan danych osobowych. Nie rozumie pan tego? Jak ja mam to zweryfikować, sprawdzić? Czy pan nie jest osobą poszukiwaną?
No a jak mówi przepis odnośnie tego? Kiedy
Ale proszę pana, ale niech pan nie mówi co tego.
Proszę pana, nie jesteśmy w szkole,
mam poszukać
My jednak...
nie będziemy się przepytywać.
14,
Przyjeżdża patrol policji,
Proszę pana,
przeczytać, bo
jesteśmy osobami uprawnionymi.
ma pan pewne obowiązki. Jeżeli pan tego nie rozumie, naprawdę, no to
Dokładnie.
ja doskonale rozumiem, dlatego że my już to przerabialiśmy z różnymi
panu tłumaczymy, ale panu tłumaczymy procedurę. No to świetnie, jak znacie.
To tym bardziej prawdopodobnie wiedzę pan ma i doświadczenie znacznie większą. Natomiast nikt nie odstąpi. Możemy się droczyć do rana.
Jesteśmy do rana i wykonamy czynności do skutku. Jeszcze drugi raz zaznaczę, że nie zgadzam się na to, nie wyrażam zgody na publikowanie jakichkolwiek
A to już, co ja zrobię z nagraniami, to już jest moja sprawa.
moich danych. Ja pana informuję, że pan wiedział, ani mojego wizerunku. Pod żadnym pozorem, w żadnych okolicznościach. Czekam na okazanie dokumentu.
W wyjątkowych okolicznościach.
Jeżeli pan ma dokument, go nie okazuje, będę karał pana mandatem.
Za chwilę będziemy...
Nie proszę pana, już ta chwila już trwa, ja żadnych tego, no panowie gdzieś dzwonią.
Czy pan posiada dokument tożsamości?
No ale ja nadal nie mam podstawy prawnej.
Ale ja panu powiem.
Niech pan posłucha. Niech pan mnie teraz posłucha.
Bo naprawdę tego nie rozumiem.
Jeżeli pan, chwileczkę, jeżeli pan nie okaże mi dokumentu, a posiada pan go, nałożę na pana mandat w wysokości 500 zł.
Nie potraficie nic innego robić, tylko mandaty nakładać?
Ja nie czekam na pana komentarz. Ja rozmawiam z panem, pan jest dorosły, nie oświadczył mi, że jest ubezwłasnowolniony.
Ale ja nie widzę podstaw do legitymowania.
Proszę pana, jeżeli pan jest, to będzie pan dochodził swoich praw.
Później.
Później, po
Po czynnościach.
No ale to policja łamie prawo i później mi mówi, że ja będę sobie
czynnościach, jeżeli pan ma ten dokument, a mi nie okazał, nałożę na pana mandat. Nikt nie łamie
Bo
dochodził, bo nie.
prawa.
takie są procedury, proszę pana.
Dokładnie.
Takie są procedury.
No ale żeby wylegitymować, trzeba mieć podstawę prawną, a tu nie ma podstawy.
Ale powiedzieliśmy panu, po raz dziesiąty panu powtarzamy, jaka jest procedura. Czy naprawdę, procedura była powiedziana panu.
A my znamy te procedury.
Podstawa prawna,
Ale wie pan, bo to
Kamery
faktyczna, proszę pana.
jest niezasadnie uzasadnione podejrzenie.
Ale pan się nie musi z tym, pan się nie musi z tym nie zgadzać. Pan się nie musi z tym zgadzać. Proszę o okazanie dokumentu albo podanie danych. Jeżeli pan nie okaże, to naprawdę będziemy tutaj sobie do rana sobie tutaj stać, aż pan nie okaże tych danych.
Dokładnie tak.
To w sumie możemy chwilkę jeszcze poczekać?
Na razie czekamy. Na razie czekamy.
Zobaczymy, co jeszcze SKW na ten temat zaraz nam powie i jeśli dostaniemy info
Panowie kazali czekać. Nie chciał.
Nie, nikt nie kazał czekać.
ze SKW, to ja się wylegitymuję, nie ma problemu.
Jesteśmy elastyczni, rozmawiamy.
Bo nie mamy naprawdę nic do ukrycia, ale nie chcemy być bezprawnie legitymowani.
Są różni ludzie, natomiast na pewno te dane musimy ustalić. Musimy ustalić. Policja nie działa bezprawnie. Jesteśmy tutaj, wykonujemy swoje zadania.
<laughs> No, panowie, niestety policja pokazała nam wielokrotnie, że działa
Jest to dość specyficzne miejsce.
Dobrze, dlatego macie pewne też prawa po zakończeniu czynności dopiero, tak?
bezpodstawnie i bezprawnie.
Dokładnie. Po raz wtóry pana zapytam, czy pan posiada dokument
Tak jak pan powiedział, jeszcze możemy
Na razie czekamy.
tożsamości?
do rana postać, to
Na razie czekamy.
Znaczy nie do rana, powiedziałem to sobie, oczywiście nie będziemy do
to możemy postać. <laughs>
Proszę pana, nie łapiemy się za słówka.
rana czekać.
Nie łapiemy się za słówka.
Nie, nie chciałbym być bezpodstawnie i bezprawnie legitymowany.
Rozmawiamy i prosimy pana o dokument tożsamości, jeśli pan posiada, bo nie ma obowiązku posiadania.
Proszę pana.
Ja wiem.
Jeśli pan nie posiada, proszę mi podać swoje dane, ponieważ legitymuję pana i czekam na tę informację. Ale jeżeli pan ma, a do tej pory pan mi nie okazał, ja nałożę na pana mandat.
Mhm. Ja okażę.
Jeśli pan tego mandatu nie przyjmie, zostanie skierowany wniosek o ukaranie do sądu i tam będzie pan się tłumaczył
Mhm.
i to wszystko.
Wiem. No i wtedy wiadomo.
Także czekam na informację zwrotną od pana.
Dokumenty tożsamości mamy, oczywiście, że posiadamy. No.
To proszę okazać te dokumenty. Jeden i drugi pan. Pan też posiada, bo padła liczba mnoga. Posiadacie, czyli wy posiadacie.
Aż nawet nie wiem, czy posiadam, ale możliwe, że posiadam.
Proszę okazać.
No to proszę sprawdzić.
Jeżeli pan posiada, proszę go okazać.
Póki jeszcze jest dobry czas, póki każdy chce wykonać swoje czynności, bo zaznaczam, nic złego się tu nie dzieje, nie użyję, nie potwierdzę tego.
Bezpodstawne. <laughs>
Jeżeli jest tutaj teraz taka, a nie inna rzeczywistość, taki stan, służby zawsze będą chronić miejsc newralgicznych. Jeżeli są polecenia, są okoliczności, zawsze będą wykonywać.
My to doskonale rozumiemy.
Podstawą pracy policjanta jest informacja z kim i wobec kogo wykonuje czynności.
Z tym, że niestety prawo działa w ten sposób, że no musi być...
No i pan znowu wraca do początku.
Więc ja nadal czekam.
No tak, bo nadal nie mam podstawy prawnej.
Ale powiedzieliśmy panu, jakie są podstawy. Pan może się później z tym nie zgodzić, ale na tą chwilę podaliśmy panu te podstawy.
Okej.
Podaliśmy, rozumie pan? Podaliśmy na podstawie jakiego artykułu, jakie podejrzenie i tak dalej.
Znaczy na podstawie...
Pan się może z tym nie zgodzić, ale później może pan...
Jest prowadzone, na razie sprawdź to, co mamy. Czekamy jeszcze na dane personalne dwóch osób.
No. Pan później może złożyć zawiadomienie do prokuratury o sposób przeprowadzenia czynności i na tą naszą interwencję, że pan się z tym nie zgadza, ale do tej chwili muszę, że tak powiem, się państwu przedstawić, bo nie wiemy, z kim mamy do czynienia.
Ja dokument pana posiadam.
Rozumie pan? I pan, bo tutaj, no panowie jakoś tutaj, no ale no to dobrze,
No to samo było tydzień temu. No
Widzę, że pan już się zaczyna targować
no to, no.
dosłownie w czwartek.
wewnętrznie sam ze sobą. Pytam po raz który, bo naprawdę już dwie dekady
Znaczy ja czekam po prostu na telefon od SKW, bo to... <laughs> Tylko że coś dzisiaj
żaden telefon ani
Ale no,
to...
żadni święci tu nie pomogą. Dlatego proszę pana, że żaden policjant dbający o swoją pracę i służbę, a ja już przepracowałem dwie dekady na ulicy, nikt nie będzie się podkładał. Nikt nie będzie się podkładał. Dlatego pytam się pana, czy pan posiada dokument i czy pan okaże ten dokument?
No i coś to im schodzi trochę
No właśnie
Niech
dłużej.
nie wiem.
dzwonią, bo nie mam tu czasu do rana. Niech dzwoni
To będzie pan zmienił, no dokładnie.
Dzwonisz jeszcze raz, czy dzwonicie?
centrala. Niech dzwoni centrala, bo interwencja ma być skuteczna i nie może być do rana, bo nie jesteście jedyni w tej okolicy.
Nie, dobra, dajemy czy nie, bo to i tak co, spiszą i tyle.
Znaczy nie, no to złożymy zawód do prokuratury i tyle, nie?
no takie macie prawo,
Wiem.
Złożycie tak, jak tutaj jesteście poinformowani.
ale oczywiście na samym początku później państwa o tym już mi informowali i tyle, no.
Tak, no ale to jest bez podstawy.
Także, no, ale według
O, wie pan
Nie ma czegoś
pana
co?
takiego.
i dlatego właśnie jest później sąd, prokurator i sąd, który to będzie rozpatrywał.
Nie według pana, tylko prawo jasno mówi, kiedy możecie legitymować, a kiedy nie.
Ale czy pan jest, no, ale pan jest sędzią prokuratorem, że będzie to osądzał, czy nie?
No nie, ale jasno przepisy mówią, kiedy może legitymować policjant, tak?
No właśnie, dlatego. Ale tłumaczyliśmy panu, ale to panu już tłumaczyłem, podstawy panu podałem, a pan się z tym...
Czy nie? Ale jak? No dobra, jeszcze raz, jaka jest ta podstawa?
No, proszę pana, niech pan sobie nagranie
65, zdaje się, albo 66.
Ja nie, słucham, jaka jest podstawa?
otworzy, ale ja mówię, ale już panu powiedziałem.
Ale to my podstawy znamy bardzo dobrze.
No to właśnie, no to panowie.
Przez tyle lat my się już tyle kłócili tutaj z
Ale to proszę mi podać tą
Ale
policją.
podstawę. Na moje jasne wezwanie proszę mi podać jeszcze raz tą podstawę prawną.
to nie chodzi o to, żeby się kłócić.
To panów mówiliście? W związku z podejrzeniem?
Tak.
Tak, tam wszystko było wyczerpane tutaj wielokrotnie powiedziane.
Tak, że mówię, no
Interesuje mnie tylko to wykroczenie, które pan popełnił.
To możemy wiedzieć, kto zgłosił?
Proszę pana,
Nie informujemy się nawzajem. Jest coś takiego jak RODO. Nie przekazujemy swoich danych personalnych.
Nie personalnych.
Nie przekazujemy wszelkich innych informacji.
Jakie służby?
Absolutnie nie. Żadna ze służb, żaden policjant nic takiego nie przekazuje.
Dobra, to tylko jeszcze raz podstawę prawną i daję dowód.
Proszę pana, to nie jest egzamin na przepytanie. Wszystko zostało powiedziane, wszystko jest nagrane.
Nie. Nie, no bo ja nie mam jasności, na jakiej podstawie.
Otworzycie. Proszę pana, dobrze pan wie i żeśmy się tłumaczyli, także no.
Nie, no bo słucham, no prosta sprawa.
To niech pan sobie otworzy.
Podstawa prawna daje dowód.
Ale proszę pana, tak czy inaczej musi go pan okazać, rozumie pan, bośmy przedstawili panu wszystko.
Nie, no na jakiejś podstawie prawnej, więc słucham tej podstawy prawnej.
Proszę odtworzyć sobie nagranie albo odświeżyć sobie pamięć, naprawdę.
Dowód jest tu. No nie, no proszę o podanie tej podstawy, no.
Erkario jest na prostej.
Tak samo jak policjant raz się może panu przedstawić i tak dalej.
Ale tak, ja mogłem nie usłyszeć i na moje żądanie musi pan
Nie będziemy się. No. Ale
Panowie, co z tym
przedstawić
ma pan
telefonem?
podstawę.
Dzwoni ktoś czy nie dzwoni?
nagrane, to pan wystarczy.
Dzwoni ktoś czy
Kolega ma, ja nie,
No.
nie dzwoni?
więc
Także no.
No, ja wykonałem telefon do...
No to dzwoni czy ktoś czy nie dzwoni? No powiedział pan, że ktoś zadzwoni z naszych przełożonych.
No,
Ja czekam.
powinien dzwonić.
ktoś dzwoni właśnie.
Dzwoni? No to odbieramy.
Pan stoi tutaj. Gdzie pan odchodzi? Halo! E!
Niech pan nie krzyczy.
Proszę się nie udzierać, nie ma żadnego obowiązku, aby policjant stał przy panu i toczył rozmowę, tak?
Halo, niech pan nie krzyczy do funkcjonariusza, ani w jego kierunku, jasne? Co to za zachowanie?
Tak, no.
A to wasze zachowanie prowokuje nas do takiego zachowania, jakie my.
Absolutnie nie. Wyszliśmy do was spokojnie, rozmawialiśmy.
No ale nie chcecie powiedzieć tej podstawy, którą niby
Pan na imię, nazwisko?
Bo ja już podawałem dane.
uznajecie do legitymowania, no to
Tam kolega spisywał mi.
Proszę pana, ja panu powiem o innej podstawie, że pan jest osobą
No dobrze, ale muszę to potwierdzić, nie ma pan dokumentu.
Każdemu będę podawać.
uprawnioną do tego, żeby wylegitymować.
No widzi pan, jak trzeba, to będzie pan podawał, no wie pan.
Mimo wielokrotnych próśb,
ja panu wylegitymuję, jak będę miał podstawę prawną, no.
Imiona rodziców?
widzę, że pan ma dokument, nie okazał go panu.
Tak, okazuje, już trzymam, tylko czekam na tą podstawę
Janusz Teresa.
Dlatego troszkę długo to trwało.
prawną.
Dlatego też nałożę na pana mandat karny w wysokości 500 zł.
Nie, no ja mam i czekam tylko na podstawę.
Jeżeli pan to
Pan podstawy nie przekazał.
Już pan popełnił wykroczenie, pan go nie udzielił.
osobie uprawnionej nie okazuje. Czekamy tutaj już kilkanaście minut.
Dobrze, sprawdzamy matki.
Ale podstawa prawna musi być.
Skieruję, jeżeli pan nie przyjmie mandatu, skieruję wniosek o ukaranie do sądu. Taka jest moja informacja. Dam panu chwilę na zastanowienie.
Dobrze, gdzie pan zamieszkuje?
Pan mi da odpowiedź. Kwota mandatu to jest 500 zł.
Ja panu daję.
Dokładny adres?
Kwota mandatu to jest 500 zł.
1168A.
Jeżeli pan przyjmie mandat, kończymy tu i teraz. Jeżeli nie, kieruję wniosek o ukaranie. Pan da odpowiedź, żebym panu mógł przekazać
Może tak zapytam, czemu to jest konieczne?
Dobrze, już poczekamy jeszcze,
informację.
Przed panem ten pan mnie spisał,
co tam kolega przyjdzie.
Dobrze.
wystarczył PESEL i tyle, i to było zakończone. A tu pan teraz ode mnie takie dane pobiera.
No dobrze. Wie pan, ja to muszę potwierdzić, że pan to pan. Bo pan nie ma dokumentu, tak? To jest dokument, który pan...
No nie mam, ale tu przed chwilą PESEL podałem i było okej, wszystko w porządku, a przyjechał
W porządku. No i
Ja na tego pana nakładam mandat karny za nieokazanie mimo wielokrotnego wezwania.
Ja chcę okazać, ja tylko chciałem usłyszeć jasno.
Nie, wszystko jest nagrane, stoimy tu wielokrotnie. To nie jest do skutku, to nie jest do
My też mamy swoje nagrania, także.
Nie potraficie nic robić, tylko mandaty wlepiać.
skutku, to nie jest do skutku. Niech pan nie zmienia tematu teraz.
Nie macie lepszej roboty.
Mandat jest skutkiem zachowania osoby.
Żeby pan o tym wiedział.
Niech przyjedzie tu, niech przyjedzie. Niech przyjedzie.
Poczekaj.
W ogóle niech przyjedzie tu na 09 pod Colorland.
Tak?
W ogóle niech przyjedzie.
Dobrze, czyli pan nie chce okazać, a pan?
Wzywaj go na miejsce.
Ja chcę okazać,
A pan?
Nie.
proszę bardzo.
A nie, no, ale no to...
Proszę bardzo, proszę dowód.
Ale chwileczkę.
Ale ja chciałem tylko Tak, i okażę, powiedziałem, że okażę, tylko chciałem
Wielokrotnie pytałem, czy pan posiada. Czy pan okaże? Nie okazał pan na wezwanie. Nie okazał pan na wezwanie.
Ale
usłyszeć podstawę
Jest to wszystko
czekaj, czekaj, czekaj,
prawną.
zarejestrowanie.
czekaj, bo telefon był. Co było w telefonie
Jest to wszystko zarejestrowane.
Ale to jest, proszę pana, to jest moja sprawa.
powiedziane?
Ja panu nie będę przekazywał informacji poufnych.
Absolutnie. Nie jest pan uprawnioną osobą do tego, żeby
No dokładnie.
Oczywiście, że nie jestem.
otrzymywać informacje.
Dostaliście panowie telefon i co było?
To pan chyba w jakiejś innej świadomości żyje.
Jaka decyzja? Czy pan ten dokument okazuje, czy nie?
Tak, proszę bardzo.
To proszę okazać.
To proszę, może pan go przekazać?
Tutaj.
Nie?
No, spokojnie, Robert. Nie, tylko tak, poprosiłem tutaj grzecznie o podanie podstawy prawnej. Panowie policjanci nie chcą podać, wymuszają ten dowód, nakładając teraz, chcąc nałożyć mandat.
Dobrze pan powiedział, wymuszają dowód. Osoba uprawniona nie wymusza dowodu.
Ale trzeba mieć podstawę prawną, żeby...
Prosi. Policja wyczerpała wszelkie przesłanki i czekałem, prosiłem wielokrotnie.
Stoimy sobie na... Pan tutaj chce...
Absolutnie.
Nie, pan policjant nie chce podjąć telefonu, bo to...
Niech pan da mi informację, czy pan przyjmuje mandat,
Ale oni...
Momencik.
czy pan nie...
A przez chwilę.
Czy teraz pan mi udzieli informacji, czy pan przyjmuje mandat w kwocie 200 zł? Mandat jest karny kredytowany.
Ale za
A przed chwilą
Za popełnione
co?
było 500.
wykroczenie na wezwanie.
Ale za co? Zostałem zweryfikowany?
Dopiero po pewnym czasie z wielką łaską panu okazał.
Dobra, niech pan poczeka jeszcze na telefon od pana przełożonego.
Czy mamy przekazać panu pouczenie dla osoby podejrzanej o popełnienie wykroczenia z pełną informacją, czy nie?
Poczekamy na ten.
Już pojazd też sprawdzić.
Tego pojazdu
Proszę pana, no to jest, też musimy sprawdzić.
Także czekam na informację
No ja też nie wiem,
No bo panowie
zwrotną.
co to za pojazd jest.
chcą się wykazać, no pokazać
Też nie
Nikt się nie chce
wyższość,
wiem, proszę pana, czy
wykazać.
nie?
Może numer buta sprawdzić.
nie jest kradziony, proszę pana, czy ma ważną dokumentację, ubezpieczenie, dowód rejestracyjny.
Jak będzie taka potrzeba i do tego dotrzemy, na razie
Badanie
A co,
nie.
techniczne.
pojazd co?
Jakbym nie miał, to bym nie jeździł.
Proszę pana, no.
A na jakiej podstawie? To jest kontrola drogowa czy legitymowanie?
No. To właśnie.
Pana, to jest legitymowanie.
No przed chwilą chcieliście tylko legitymować tożsamość, a teraz przechodzi to na kontrolę drogową. Chociaż pojazdy stoją na terenie prywatnym i nie są w ruchu.
Wykroczeń to nie ma w stacyjce. Także.
To nie jest...
No ale powiedział, że pan to jest pana pojazd, tak? Ja też nie wiem, proszę pana, czy ten pojazd nie jest kradziony, tak?
To jest jako
No to w numerach można sobie sprawdzić, tak?
No. No dlatego właśnie dokonujemy sprawdzenia.
Tak, już przesadzacie, ale to już.
Panie Rafale, czekam na informację zwrotną, czy pan przyjmuje mandat, czy pan...
Ja nie widzę podstawy żadnej do...
Ja widzę, zostały wyczerpane wszelkie przesłanki.
Bo przede wszystkim bez podstawy zostaliśmy wylegitymowani, po drugie dałem się wylegitymować, więc nie ma żadnej podstawy prawnej.
Jeżeli nie, sporządzę dokumentację, będzie skierowany wniosek o ukaranie.
No patrz, co on tam świeci po samochodach.
No sprawdzam.
Chcę kupić.
Może. Na sprzedaż nie jest. Na sprzedaż nie jest. I nie ma się co śmiać.
A, spokojnie, Robert, poczekaj. Jeszcze nie tak.
Kogo pojazd?
A nie wiem. Czy to ważne?
Jak to będzie kontrola drogowa, to powiem czyj.
No to jakby to była kontrola drogowa, musielibyśmy być na drodze, prawda? No, spokojnie.
No to dlatego zastanawiam się, dlaczego pan się pyta, czyj to jest pojazd.
Wie pan co? Dobrze. Myślę, że dyskusja jest zbędna, naprawdę. Zacznę pana tam z tyłu.
Ja muszę sobie zrobić te numery boczne.
J740 to ja mówiłem.
735.
J735. No to do zawiadomienia wystarczą tylko numery boczne, nie? Resztę już tam sobie ustalą sami kto i co.
Posiada czy nie?
Słucham?
Posiada czy nie? Okej. Czekam na informację. Przyjmuje pan mandat czy nie?
Na jakiej podstawie?
Bo kończymy, proszę pana, wyczerpaliśmy już naszą interwencję na podstawie tego, że nie okazał pan na żądanie uprawnionego organu, czyli policjant nie po 20 minutach, dopiero po, w cudzysłowie,
Okazałem, został zweryfikowany.
No to jest jakiś czas określony?
targowaniu się.
Nie, nie po targowaniu. Ja tylko chciałem usłyszeć podstawę prawną, której nie zostałem przedstawionej do teraz.
Proszę pana, ostateczna informacja. Niech pan posłucha. Wylegitymowaliśmy was, zakończyliśmy interwencję, nie mamy podstaw, żeby dalej was tutaj, w cudzysłowie, zatrzymywać i rozmawiać.
No ale od początku nie było takich podstaw.
Były, oczywiście, że były.
Od początku nie było takich podstaw.
Pytanie podstawowe, czy pan przyjmuje mandat, czy nie?
Wylegitymowałem się, więc na jakiej podstawie? Nie usłyszałem od panu podstawy prawnej.
Sporządzam wniosek o ukaranie, tak czy nie?
Nie dostałem od panów podstawy prawnej.
Nie chcę zgadywać, proszę pana.
Wylegitymowałem się finalnie, tak? Więc na jakiej podstawie nakłada pan mandat na mnie?
Na tej podstawie, że podczas interwencji nie okazał pan, nie, dopiero po 20, po wielokrotnym i wielokrotnym proszeniu, pytaniu.
Okazałem. Interwencja trwa interwencja trwa i powiedziałem od początku, nie, nie droczyłem się.
Targował się pan, droczył się pan, oczekiwał pan Bóg wie czego.
Powiedziałem, sprawdziłem w pewnym momencie i powiedziałem, że wylegitymuję się.
Policja jako instytucja i osoba, funkcjonariusz jest uprawniony do legitymowania osób, szczególnie podczas wykonywania czynności interwencji.
Bez podstawy prawnej, tak?
Nie może być ze strony policjanta ani zaniechania, ani przekroczenia.
Bez podstawy prawnej.
Podstawą dobrze przeprowadzonej interwencji jest ustalenie rozmówcy i danych personalnych. To jest absolutna podstawa, fundament podejmowania interwencji.
Tak, na podstawie prawnej, na podstawie prawnej, której pan nie miał.
Pan nie spełnił tych przesłanek, na podstawie których zakwalifikowałem pana do wykroczenia.
Pan nie. Jaka była podstawa prawna do legitymowania nas? Stoimy na poboczu miejsca publicznego i nic innego nie robimy.
Jeżeli, niech pan posłucha, widzę, że nie uzyskuję informacji, z mojej strony dla was jest informacja taka. Dziękuję, zakończyliśmy interwencję. Macie prawo do złożenia zażalenia na sposób, podstawy i legitymowania.
No oczywiście będzie to zrobione.
Przedstawi się pan jeszcze raz, bo ja nie usłyszałem.
Na początku to zrobiłem.
Nie usłyszałem.
Nazywam się aspirant.
Z oddziałów prewencji Opole.
Dziękuję.
Jeżeli nie, to wszystko wobec pana. Pana informuję, że w związku z tym, że nie dostałem informacji, czy pan przyjmuje mandat, będzie skierowany wniosek o ukaranie do kolegium. Może pan w terminie do 7 dni złożyć swoje wyjaśnienia w tym temacie w komisariacie policji, który będzie prowadził tą sprawę, czyli
Trzebownisko.
Trzebownisko.
Tak, dobrze.
I mamy potwierdzone, tak? Adres do korespondencji?
Tak, potwierdzone. Pan potwierdził.
Wszystko. Dziękuję.
Dobrze. My nie omieszkamy się złożyć zażalenia na państwa czynności.
Ja oddaję dokumenty tożsamości. Pan Konrad? Ja. Proszę uprzejmie.
To wielokrotnie żeśmy też na początku.
Podstawy nie usłyszałem od pana. To było mataczenie
Ale my też mamy na...
I pan
Dobrze.
jakieś, a nie podstawa prawna na początku. Poprosiłem o podanie podstawy, nie otrzymałem od państwa.
Dobrze, to jest pana wersja. My mamy też nagrania.
Nie bezpodstawnie zostało wymuszone legitymowanie.
Dobrze, do widzenia. Do widzenia.
To jest przekroczenie uprawnień, proszę pana. I do swoich praw dobiegniemy.
Teraz szybko. A teraz szybko chodu.
Że tak wygląda właśnie działanie legalne policji.